Zapraszam do wysłuchania horoskopu na ostatni tydzień kwietnia, raki i energetyka tygodnia, rak poniedziałek. Wunio, czyli zadowolenie. Wtorek. Pertro, sytuacja losowa, środa, fechu, obfitość, czwartek, ingwas, dojrzewanie, wzrastanie w ciszy, piątek, manna, sprawy urzędowe, sprawy partnera, sobota, skupienie na jakiejś czynności i też wstrzymanie się przed niektórymi rzeczami, cierpliwość i niedziela, runa Naudis, czyli potrzeba czegoś. Raczki się denerwują, dlatego runy lecą. Dobra, i teraz dalej. Poniedziałek dla raków. Tajemnica. Miły dzień, ale karty nie chcą zdradzić, o co dokładnie chodzi. Wtorek. Wtorek. Losowo jakąś informację przeczytają, trafią na jakąś informację, która będzie dla nich ważna. Raki. Środa. Środa to intuicja, czyli wyczucie, bogactwo duchowe, jak i finansowe, przeczucie, gdzie dokonać zmian w sferze finansowej. I teraz mamy czwartek, rodzina i wsparcie pań będących w ciąży. No i też wspólne jakieś rozmowy o przyszłości. Tutaj mamy teraz piątek. Piątek to bardzo udany dzień, wszystko się powiedzie, jeśli chodzi o mężczyzn, raki. Załatwienie jest pozytywnie spraw urzędowych. Teraz mamy sobotę. I sobota tu jest dokładnie, to są runa jest ta sama i karta jest ta sama. To jest praca w skupieniu. Czyli coś będą robić w skupieniu raki w sobotę. I teraz niedziela. Izolacja. No i zobaczcie, jeżeli tutaj mamy runę potrzeba izolacji i izolacja, no to niestety będą chciały, jeżeli to z własnej woli, to raki będą chciały się wyciszyć, na poczku sobie troszeczkę refleksyjnie pomyśleć, a jeżeli będą przymuszone, to się dowiedzą raki o przymusowej izolacji w niedzielę. Dobra, teraz mamy podsumowanie poniedziałek dla raków Troski i nieprzyjemności. I tutaj mi się kłóci to z tym, bo tutaj jest bardzo udany, radosny dzień, a tutaj jest troski i nieprzyjemności. No i tajemnica. No dlatego jest taki dysonans, ponieważ coś, co powinno dawać radość, może być, prawda, obrócić się w jakąś niemiłą sytuację, ale nie wiemy, o co będzie w poniedziałek chodzić, ponieważ jest karta tajemnicy. Ale może się skończyć pozytywnie, bo runa w Unii jest bardzo, bardzo pozytywną runą. I teraz mamy wtorek, spotkanie, czyli spotkanie, dowiedzenie się czegoś, poinformowanie raków o czymś. I tutaj to jest runa losu, czyli tak miało być. We wtorek będzie coś ważnego przekazane rakom. Środa. Środa to wysoka wygrana, no i pokrywa się, bo finanse. Finanse wychodzą na środę, runa finansowa w fechu rakom, czyli no, daj tutaj finanse dla raków, kotku. No i mamy intuicja, czyli dobrze, dobrze będą myśleć o finansach, przeczuwać raki w środę. Teraz czwartek. Czwartek mamy osobę mężczyzny, w związku z czym ważni będą panowie z rodziny w czwartek, jeśli chodzi o raki. Piątek to załatwianie spraw właśnie zakupów, spraw urzędowych i tu będą pozytywne też. Ten dzień będzie pozytywny, piątek i sobota dla raka to pan będzie coś robił, to będzie może mąż, ojciec, osoba płci męskiej, będzie coś robić takiego, co wymaga koncentracji w sobotę. I teraz mamy niedzielę i niedziela, no osoba z sądownictwa. Tutaj jest podjęcie decyzji właśnie o izolacji. Mogą być te sprawy, no może to być też osoba związana z medycyną, nie tylko sądownictwa, bo to jest taka karta właśnie osób, które noszą uniform w swojej pracy. I teraz mamy następny znak, czyli lew. Rakom już dziękuję za uwagę. I lwy. Energetyka tygodnia ostatniego, czyli 26-30 kwietnia dla lwów. I poniedziałek.
Hagal, jakieś takie wymuszone zmiany z zewnątrz. Wtorek. Wtorek to odwrócona runa Ansus, czy jakieś niedogadanie się, uważacie na umowy. Dalej mamy środa. Dobra runa na sukces, na zadowolenie. Pozytywny dzień powinien być czwartek. Bardzo fajna runa równowagi i też związku, sfokusowania na drugą osobę. Dalej mamy piątek. Piątek współpraca. Sobota to ukierunkowanie, podjęcie decyzji i niedziela praca. Dobrze, i teraz mamy dalej poniedziałek dla lwów. Sielanka. Sielanka, ale to mi się kłóci z runą Hagal, czyli sielanka się skończy. Pewne rzeczy niestety muszą lwy przemyśleć, być może się troszeczkę rozleniwiły i no, rzeczywistość się zmienia, one troszeczkę nie umią nadążyć, to zastanowić się po prostu, co się dzieje w poniedziałek, jeśli chodzi o lwy. Wtorek. Wtorek, przyjaźń, tu będzie niedogadanie się z osobą jakąś bliską, znajomym, przyjaciółką, przyjacielem. Tutaj będzie właśnie jakaś taka blokada na linii komunikacji. Dalej mamy środę. I środa tutaj Sowilo plus małżeństwo, czyli jak najbardziej pozytywny dzień, udany dla osób będących w związku. Dalej mamy czwartek. Czwartek to spotkanie i mamy Gebo, w związku z czym jakaś randka, miły, miły wspólny dzień. Piątek. Piątek błąd, jeśli chodzi o współpracę, czy jakieś niedogadanie się i tutaj sprawy zawodowe bardziej wychodzą. Jakiś błąd, jeśli chodzi o spółkę, o pracę, prawda, o współpracowników. Sobota. Odwrócona karta kultury, czyli będą się zastanawiać, dokąd się udać, żeby mile spędzić czas lwy. No i tutaj nie wiadomo, czy będą jakieś miejsca, które po prostu będą godne uwagi, to tutaj będą miały problem z wyborem, jeśli chodzi o te miejsca w sobotę lwy. I teraz niedziela. I niedziela zmiana. Zmiana, jeśli chodzi o pracę. Czyli będą się zastanawiały w niedzielę, czym się zająć po prostu lwy. Są lwy pracowite, w związku z czym przynajmniej niektóre będą się zastanawiały, co zmienić, żeby ulepszyć swoją po prostu swoje działanie. Dalej mamy podsumowanie.
Osoba fałszywa w poniedziałek, zwracać uwagę. Dalej mamy wtorek, dobre wiadomości, czyli to niedogadanie się z przyjacielem nie powinno być trwałe. Środa, praca, udany dzień też w związku, dobre umowy. Czwartek, spotkanie się też być może, jeśli chodzi o sprawy damsko-męskie, ale tutaj powinny być pozytywny jakiś wynik. Dalej mamy piątek. Piątek to podróż, czyli uważać, żeby trafić w to miejsce, do którego się udają lwy, bo jest karta błędu i tutaj może być po prostu minięcie się z jakąś osobą, która na nas czeka, czyli nie trafienie w to miejsce, do którego się udajemy. I niedogadanie się, bo jest błąd na współpracy. Teraz mamy sobotę, to zmiana, zmiana miejsca, zmiana podejścia do tego, gdzie po prostu spędzać wolny czas. I niedziela. Myśli, myśli, zastanawianie się, skupianie się nad tym, co zmienić, jeśli chodzi o pracę i o działanie lwów. I dziękuję za uwagę i zapraszam do wysłuchania horoskopu panny. Energetyka tygodnia dla panien. Poniedziałek. Kenas. Jakieś, prawda, tworzenie, jeśli chodzi o poniedziałek, wtorek. Skupienie się na jakiejś czynności, środa. Gebo, równowaga, miły dzień dla związku, czwartek. Algi, sytuacja wymagająca rozwagi, uwagi, będą pod ochroną panny w czwartek, piątek. Piątek, tutaj mamy sytuację losową, sobota Ansus, czyli dobra komunikacja, niedziela Hagal, jakieś takie gwałtowne wydarzenia. I teraz poniedziałek, otworzyć się na pracę, prawda, taką twórczą. Poniedziałek panny, wtorek. Wtorek to jest odwrócona stabilizacja, czyli no, skupić się też na pracy zawodowej, a nie tylko na domu. Dalej mamy środa. Środa to przeszkody i w połączeniu z runą Gebo niektóre panny będą musiały zastanowić się, w jakiej strefie mają blokadę, jeśli chodzi o związek. Muszą bardziej dążyć do równowagi. I tutaj mamy czwartek. Czwartek to intuicja, Bardziej polegać na swojej intuicji w czwartek panny. Sytuacja będzie tego wymagać. Piątek to losowe jakieś wydarzenie, które po prostu no, zmarnuje dzień pannom, będą po prostu się czuły, że straciły czas, czyli poszły w jakieś miejsce, które nic im nie przyniosło, albo stratę jakąś. Sobota. Sobota to zmiana i tutaj mamy jakąś komunikację, być może zmiana telefonu komórkowego. Niedziela. I niedziela odwrócona karta kultury, czyli mamy troszeczkę popracować panny nad manierami w niedzielę. Bo pewne osoby z otoczenia mogą się czuć, prawda, że takie są rubaszne panny, mogą je urazić. Dalej mamy podsumowanie, poniedziałek. Załatwianie spraw, też pozyskiwanie jakichś funduszy na swoją działalność. Wtorek mamy drobna przypadłość czy skupienie się na pracy takiej, która nie wymaga zbytniej uwagi. Dalej mamy środę. Środa to kwestie dotyczące pań, czyli panie się będą troszeczkę czuły gorzej w związkach. Dalej mamy czwartek. Czwartek to dom i tutaj spokojny dzień. Piątek. Piątek to mężczyzna, panna będzie jakoś w porównaniu z poprzednim przekazem, jeśli chodzi o czwartek, będzie błądził w czwartek. Teraz mamy sobotę, piątek, przepraszam, sobotę. Sobota to kwestie dotyczące też być może jakieś podłączenie internetu. To są wszystko informacje, na przykład zakup telefonu komórkowego, podłączenie internetu, zmiana internetu na szybszy. I niedziela, małe dziecko. Małe dziecko, czyli być może się panny pokłócą właśnie o pociechę z otoczeniem i tutaj będzie taki dysonans. I dziękuję bardzo pannom. I teraz zapraszam do wysłuchania horoskopu wagi.